Cztery produkty, bez których nie wyobrażam sobie makijażu. Taki, wiecie, totalny must have, gdybym miała wybrać tylko cztery produkty do makijażu. Podkład do twarzy. Trudno sobie wyobrazić makijaż bez podkładu, który przecież wyrównuje koloryt i kryje wszelkie niedoskonałości. Bardzo często pytacie mnie pod moimi reelsami, jaki podkład nakładam na twarz, i jest to Nabla Skin Realist. Gdybym miała wybrać jeden podkład na co dzień, to byłby to właśnie on. Duże, bardzo wygodne opakowanie. Połączenie pielęgnacji z makijażem. Bardzo ładne kolory, które pięknie wtapiają się w skórę. W składzie mamy kwas hialuronowy, który nawilża. Mamy mikrosfery, które wygładzają skórę i właśnie dają taki naturalny, zdrowy wygląd. Używam go od lat. Polecam dla osób ze skórą suchą, ze skórą dojrzałą. Wiele z Was po moim poleceniu już skusiło się na ten podkład i jesteście nim zachwycone. Drugi kosmetyk to korektor. Nie tylko wyrównuje tutaj koloryt pod oczami, zakrywa cienie, ale też dzięki odpowiedniej aplikacji możemy przepięknie rozświetlić skórę, zakryć jakieś niedoskonałości, wypryski, przebarwienia i może też być świetną bazą pod cienie. Moim takim faworytem, jeśli miałabym wybrać ze wszystkich tych, które używam, to jest Armani Luminous Silk. To jest prawdziwe mistrzostwo świata. Lekka, kremowa konsystencja, świetne krycie, ale przy tym bardzo naturalne wykończenie, bez wysuszenia skóry wokół oczu. Oprócz tego w tym korektorze mamy też świetny skład. Mamy glicerynę, mamy witaminę E, dzięki czemu on nie przesusza i wygląda naprawdę dobrze na zdjęciach, wideo, ale też z bliska. Duży plus za aplikator, za opakowanie i za szeroką gamę kolorystyczną. Trzecia rzecz, bez której nie wyobrażam sobie makijażu, to wiecie, taka jedna paleta, w której mam wszystko, bym mogła zrobić makijaż całej twarzy. Ciężko mi się było zdecydować tylko na jedną, ale postanowiłam pokazać Wam to maleństwo. Jest to paleta do konturowania od Diora. Wiecie, bronzer i rozświetlacz, róż do policzków to jest taki must have. Pięknie wykonturować twarz, rozświetlić, dodać blasku, świeżości. Po nałożeniu podkładu musimy wykonturować twarz i ta paleta bardzo nam w tym pomaga. Przepiękne rozświetlacze. No ten bronzer może gdyby nie był aż tak bardzo rozświetlający, byłby lepszy. Róż to prawdziwa bomba. Mamy tutaj cudowną pigmentację. Tutaj Wam pokażę rozświetlacz srebrny, złoty. Czy widzicie różnicę? Bronzer i na sam koniec rozświetlacz. Zobaczcie, jak się to mieni. No i to, co uwielbiam w tej palecie, to to, że mogę ją wykorzystać do makijażu oka. Ten bronzer przepięknie modeluje nam powiekę, nawet przy opadającej powiece. Te rozświetlacze przepięknie rozświetlą tutaj kącik oka. A różem możemy ładnie ocieplić cały makijaż. Paleta nie kosztuje mało, ale jest tego warta. Czwarty kosmetyk to oczywiście tusz do